Halo, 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 cześć. Damy sekundeczkę rozbiegówki. Bardzo króciutka będzie to transmisja, bardzo króciutka. Dzisiaj miało się odbyć transmisja live u mnie na kanale, tak? Jak zwykle, o godzinie ósmej lub dziewiątej, bo czasami też tak bywało, że czasem wcześniej, czasem później. Słuchajcie, to jest bardzo króciutkie, to jest informacja tylko dlatego, że po prostu no, jesteście dla mnie ważni, więc muszę was powiadamiać po prostu, jakby coś się zaczęło dziać. Słuchajcie, nie jestem w stanie dzisiaj zrobić live'a, nie jestem w stanie dzisiaj zrobić transmisji. Wybaczcie mi, ale yy, yy, przygotowywałem się, po prostu wchodziłem w pewne sprawy, wchodziłem w pewne postaci, żeby się yy, przyjrzeć, skupić nad tym, co się stanie. I gdy wlazłem po prostu w historię zdarzenia jednej osoby, yy, dostałem potwornego, po prostu bardzo nieprzyjemnego takiego migrenowego bólu oka. Zupełnie jakby mi ktoś oko wyłupywał. Więc yy, pomimo, że nie jestem zwolennikiem żadnych tabletek i bardzo rzadko tabletki biorę, yy, raczej stosuję wszelkiego rodzaju naturalne, możliwe metody, ale po prostu nie szło, nie dało rady, yy, więc trzeba było w sposób łączony. Yy, no niestety, yy, powiem wam tak, jestem prawie że półprzytomny w tym momencie. Zupełnie mówię, jakby mi ktoś oko widelcem wydobywał. Taki jakiś ból przejąłem od... Nie będę mówił od kogo, dlatego że nie chcę, żebyście próbowali robić coś takiego, skupiać się nad tą postacią, ważną postacią, powiedzmy, ze świata polityki, ze świata mediów. Chciałem coś ciekawego dzisiaj zrobić. No i jak się zacząłem przyglądać tej postaci, to po prostu zaczęły... Coś przejąłem, coś przejąłem, muszę teraz to przewalczyć. Słuchajcie, wybaczcie mi, dzisiaj po prostu live'a w tej sytuacji nie będzie, nadrobimy, zrobimy, tym bardziej, że ja chciałem bardzo ciekawy temat z wami poruszyć, a mianowicie tego, co jest po drugiej stronie. Chciałem dzisiaj z wami porozmawiać o tym, co jest po drugiej stronie, przygotowałem się do tego, ale no sami widzicie, po prostu ledwie, ledwie, i ledwo, ledwo. Ja się w tej chwili po prostu wyłączę, ja się troszeczkę położę i sobie odpocznę, po prostu zamknę oczy i nie będę myślał o niczym. Oczyszczę się trochę z różnych energii w międzyczasie. No i wspomogę się chyba jednak jeszcze dodatkową <laughs> jakąś tabletką przeciwbólową albo cokolwiek. Także słuchajcie, wybaczcie, jak widzicie, no, jasnowidz nie jest Bogiem. Jasnowidz też jest człowiekiem, którego czasami coś walnąć może i coś mu zaszkodzić może. A w szczególności bywają sytuacje, bywają ludzie, że jak się człowiek zastanowi, po prostu nie przeszkadzaj, tylko słoneczko, tak? Okej, moje dziecko przeszło. Że jak się wejdzie w pewne rzeczy, no to jest źle. Słuchajcie, trzymajcie się, pozdrawiam was, do usłyszenia, do zobaczenia, tak? Możliwie jak najszybciej. Pa, pa. Cześć.